Obok mnie Laura Łącz, której marka OLSEN jest szczególnie bliska.
No na pewno szczególnie, bo e, robię różne pokazy różnych firm, czasem tylko raz lub dwa. Natomiast z firmą OLSEN współpracuję już od kilku lat.
Drogie panie, mam nadzieję, że każda z pań dzisiaj wypatrzy sobie jakiś modny wzór, kolor.
Przyjemnie również w roli prowadzącej, a tym razem nie śpiewającej.
Tak, tym razem nie, nie, nie dałam głosu w piosenkach, natomiast y, miałam przyjemność poprowadzić ten cały wieczór y, i też wysłuchać pięknych piosenek Izabeli Kopeć, mojej ukochanej artystki.
Firma OLSEN ma swój jubileusz. Z jednej strony tutaj bycia w Polsce skromniejszy, ale w ogóle ogromny, bo pięćdziesięciolecia przecież. I z tej okazji właśnie chcieliśmy, żeby pokaz był wyjątkowy.
OLSEN był zawsze blisko Polek. Powiedzmy więcej o Olsenie w Polsce.
OLSEN stworzył w Polsce swoje własne struktury i to jest właśnie ta spółka, którą ja mam wielką przyjemność prowadzić od samego początku.
Wypatrzyłam sobie jedną spódnicę malinowo-różową, bardzo piękna. Fajne dodatki biżuteryjne, okulary, paski, torebki. Przyjemnie.
Podczas pokazu pojawiły się również akcenty czeskie.
Tak, musimy być innowacyjni, za każdym razem pokazywać coś nowego. Tym razem zaprosiliśmy do współpracy czeską firmę z Pragi czeskiej, Czechoslovakian Models.
Postanowiliśmy zagrać światłem, muzyką, e, inspiracjami teatralnymi i myślę, że to się udało.
Dzisiaj pokaz mieliśmy przyjemność obejrzeć w charakterystycznej oprawie, tanecznej, bardzo dynamicznej. Jak się Pani podobało?
Właśnie bardzo mi się podobało. Uważam, że y, zrobiono to y, czeska choreografka i czeskie modelki. Miło było patrzeć i, i podziwiać.
Co przypadło Pani szczególnie do gustu?
Podobały mi się takie na luzie, te spodnie lniane, y, jakieś takie kamizelki dopasowane z paskami.
Podoba mi się dobry gust tej firmy, jakość fantastyczna i y, śliczna kolorystyka, czyli właściwie wszystko mi się podoba.
Był to niewątpliwie, można powiedzieć, taki teatr mody i tańca. Przyjechały panie, które są tancerkami właściwie, a jednocześnie świetnymi modelkami właśnie z Pragi czeskiej, specjalnie oczywiście na ten dzisiejszy pokaz, także myślę, że z tego powodu było to dla widzów bardzo atrakcyjne.
Bardzo mi się podobały te tańce, te, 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 ten ruch, który bardzo sprzyja jakby kolekcji, ponieważ taniec i ruch jest jakąś energią nową, nowym życiem, także to mi się podobało. Wspaniale również pani Izabela Kopeć śpiewała.
Bardzo miło znów Panią widzieć, tym razem nie w roli modelki, ale myślę, że ciekawego obserwatora. Dzisiaj pojawiły się cztery nowe linie. Co się spodobało?
Spodobały mi się kolory. <laughs> Fajne połączenia, niebieski z zielonym, niebieski z fioletem.
Bardzo fajny pomysł takiego pokazu mody w całkiem innym stylu. Dużo ruchu.
Przede wszystkim najważniejsze, że to są stroje zarówno dla kobiet młodych, jak i w średnim wieku i starszych. I można w nie się od razu ubrać i wyjść. Nie są to jakieś modele, które są tak ekstrawaganckie, że ciężko by było znaleźć okazję, żeby się w nich pokazać.
Dzisiaj był taki wieczór faktycznie z klasą, fajne wzory, kolory, dużo kolorów, co mnie bardzo cieszy, że niekoniecznie musi dominować czerń. Kolory i kanarkowe, i fiolety, i lemonkowe rzeczy, także bardzo fajnie.
Chciałam bardzo zaakcentować duży walor tego pokazu dzisiejszego, a mianowicie ciekawy scenariusz i tak z pietyzmem to wszystko wykonane, dużo ruchu i to takiego profesjonalnego tańca. Wszystko zapięte na ostatni guzik, a ja lubię profesjonalizm, <laughs> nie ukrywam. Nie było takie wyjście, przejście, pokazanie obojętne, tylko to wszystko było przemyślane, fajne. Pojawiła się moja bardzo dobra znajoma Iza, która jak zwykle pięknie zaśpiewała.
Dlaczego Olsen? Za co Pani szczególnie go ceni?
Ponieważ to jest bardzo dobra jakość rzeczy, które można po prostu nosić. To są rzeczy tak uniwersalne i tak dobrej jakości, że po prostu mogę je nosić latami. Mimo że wciąż są nowe kolekcje, to te nie wychodzą z mody.
Od zawsze Olsen proponował kobietom modę na ulicę, wygodną, elegancką, a jednocześnie w bardzo dobrej jakości. Ubiera kobiety w sześćdziesięciu krajach na całym świecie i myślę, że robi to dobrze, skoro od pięćdziesięciu lat firma istnieje i rozwija się.
Panie Andrzeju, jaka jest recepta na aktywne funkcjonowanie na rynku przez taki długi okres czasu?
Ja myślę, że nie ma prostej recepty. Na pewno składa się na to bardzo wiele czynników i jakby jest wiele możliwych odpowiedzi. Z jednej strony to jest oczywiście sam produkt, to jest silna marka, to jest umiejętność budowy długotrwałych relacji z klientami, pokazywanie im zawsze czegoś nowego, czyli innowacyjność w działaniu. Natomiast myślę, że przede wszystkim jest to pewna dojrzałość w działaniu, dojrzałość biznesowa i rzetelność.
Pani Lauro, czego Pani życzy Olsenowi z okazji jubileuszu i nie tylko z okazji tego jubileuszu?
No ja powiem chyba tak trochę nieskromnie i prywatnie, że dalszej współpracy tak miłej.